Nie wiem, jak dokładnie o tym powiedzieć, co mam na myśli, ale ogólnie ludzie funkcjonują w takich trybach, w takich dwóch standardach myślenia. W powierzchownym, i ten powierzchowny jest taki reaktywny, jest nagły. Zazwyczaj następuje od razu jakaś ocena, jakaś reakcja, jakiś impuls i idziemy za tym, yy, za tym, co się właśnie pojawiło, idziemy, podążamy umysłem, tak? Czyli na przykład, nie wiem, no nie wiem, widzę gościa, który jest nawalony na ulicy. No weźmy najsłabszy, najpierwszy, najłatwiejszy przykład z brzegu. Nawalony gość na ulicy. No to oczywiście co? No będę go oceniał, tak? Że żul jebany. Że to, że tamto, że o siebie nie dba, że kurwa ma wyjebane w swoje życie, w swoich bliskich, w swoje dzieci, nie? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i to jest właśnie ten pierwszy jakby standard myślenia, ten taki płytki. I myślę, że większość ludzi na ziemi funkcjonuje w tym trybie, w tym płytkim, reaktywnym, tym od razu takim. Przychodzi impuls i od razu go klasyfikuje w jakiś sposób, nie? Na bazie oczywiście moich tam wewnętrznych, poukładanych schematów różnych, no różnych po prostu takich wypracowanych już przez całe życie metod myślenia, yy, związanych właśnie z przetrwaniem moim i tak dalej. No, nie będę się rozwodził, tak? Wiadomo, każdy ma swoje takie ustawienia jakby. Właśnie nie fabryczne, tylko takie nabyte, rozwinięte, nie? A pojadę sobie prosto dzisiaj. No i myślę, że tak jednak działa większość ludzi, nie? Natomiast gdybym myślał w tym drugim standardzie myślenia, w tym lepszym, w tym wyższym, w tym głębszym, no to wtedy tak naprawdę ja nie mogę ufać mojej pierwszej reakcji, moje, mojemu pierwszemu odruchowi, temu w środku umysłu, temu emocjonalnemu, temu, który już wydaje osąd na dzień dobry, ponieważ wiecie, rzeczywistość jest tak zawiłą strukturą, tak skomplikowaną, że raczej nie ma jednego schematu. Na nic, nie? Naprawdę. Ja tam w ostatnim filmiku powiedziałem, że ludzie, którzy oddają swoje dzieci, na przykład do adopcji czy w oknie życia porzucają, no to są pierdolnięci, nie? No i to, co powiedziałem, było tym pierwszym standardem myślowym, nie? Czyli widzę, okej, krzywda dziecka, dobra, dobra, ty skurwielu, ty skurwysynu, ty pierdolnięty jesteś, nie? No ale właśnie od osób publicznych, bardzo znanych, ja nie mówię, że jestem taką osobą, ale właśnie, nie wiem, typu Joe Rogan na przykład, no od nich, z uwagi na to, że mają wpływ, mają autorytet bardzo szeroki, globalny, od takich ludzi, no niestety wymaga się tego drugiego, wyższego standardu jakości, jeżeli chodzi o myślenie, nie? Mm. Natomiast to wcale nie jest tak, że ci ludzie, będąc sławnymi, popularnymi, mając ten autorytet czy wpływ, to wcale nie oznacza, że oni automatycznie będą w tym wyższym standardzie myśleli. To jest trudne, to jest ciężka praca i tak naprawdę, żeby być w tym drugim standardzie, musisz się cały czas pilnować. Cały czas. Jakakolwiek ocena ci nie przychodzi do głowy, a ten bo taki, tak? Nie wiem, na przykład powiedzmy widzisz chłopaka, który może, nie wiem, jest... nie jest jakiś tęgi, nie? Może jest taki herlawy powiedzmy. No to pierwsze co, a chłystek, mało męski, nie? A tam może jakiś tam, wiecie, gejek, nie? No różnie, różnie to przychodzi do głowy, nie? Ale tak naprawdę wiecie, on może być bardzo męski, bo męskość tak naprawdę to jest... Męskość to jest... Wiadomo, oczywiście, fizyczność też, tężyzna, wiadomo, wiadomo, jest to jakiś tam atrybut męski, ale to jest bardziej właśnie charakter, nie? Że właśnie jak ty znosisz krytykę, jaką postawę przyjmujesz wobec właśnie nie, nie, niesprzyjających rzeczy, czy preferujesz wystawianie się na brak komfortu, czy potrafisz trwać w dyskomforcie. Nie, to są takie cechy raczej męskości moim zdaniem. Jakie, jakie zadania podejmujesz trudne i tak dalej, nie? Czy nie szukasz właśnie wygód, nie? Oczywiście w wygodach nie jest nic złego, nie? Ale no pamiętajcie, ja tutaj nie mogę rozwijać wszystkich wątków, tak? To są takie generalizacje, nie? Więc, więc tak, trzeba się pilnować, za, no w każdej rozmowie praktycznie. A czy jest możliwe bycie w stu procentach cały czas w tym drugim standardzie życia? No chyba nie, nie? I nie dokończyłem tego przykładu z tym żulem, nie? Że w tym drugim standardzie życia bym pomyślał, no dobra, może chłop, no nie wiem, czy, czy z tymi dziećmi jak oddali, no. Słuchajcie, wszystko się bierze z czegoś, tak? Oni sami może byli porzuceni za dzieci, może po prostu nie znają innych schematów, tak? To, że ktoś czegoś nie wie, nie zna, nie potrafi, to znaczy tylko to, że po prostu tego nie doświadczył, tak? Że nie dostał tego w życiu, więc kogo tak naprawdę można winić, nie? Skoro sam od, od, odkąd na tym świecie się pojawił, był w dysfunkcji, no to tę dysfunkcję będzie przekazywał dalej, o ile jej jakoś nie naprawił, nie doszedł do tego wewnętrznie, nikt mu nie pomógł, nie? Tak samo z tym żulem, tak samo właśnie z ludźmi, którzy gdzieś tam dzieci krzywdzą, nie? Nieświadomie, świadomie, no. No ciężko oceniać, tak? No właśnie, nie powinniśmy, nie powinniśmy oceniać. Na pewno w moich filmikach jeszcze nie raz będziecie słyszeli ten pierwszy standard, ponieważ to jest ludzkie. My jesteśmy na pierwszym froncie emocjonalnymi istotami i kierujemy się emocjami, tak? Myślicie, że jak ktoś, nie wiem, na przykład w relacjach damsko-męskich, jak facet jest dobrze zbudowany, dobrze naprawdę zarabia, yy, jest wolny i wszystko jest fajnie, ale jak nie będzie między kobietą a facetem jakiejś takiej energii, jakiejś takiej trochę, jak takiejś trochę, trochę takiej tajemnicy, jeżeli ten facet nie będzie wzbudzał emocji w kobiecie, jakichkolwiek, to nieważne jak on wygląda, nieważne ile on zarabia, nie? Oczywiście, no wiadomo, to jest znowu generalizacja, można znowu książkę napisać o tym, jasne, oczywiście.
Ale, no, wiecie, emocje muszą być, nie? I emocje są na pierwszym froncie zawsze, na okładce wszystkiego, nie? Więc nieważne jak ja dużo wiem, tak? I to się łączy też z moim filmikiem, w którym mówiłem, nie pamiętam jak on się nazywał, kurczę. Ale tam mówiłem o tym właśnie, że ludzie mają tendencję do oceny po jakimś jednym występku kogoś, nie? Nie pamiętam jak on, widzicie, ja, ja gadam też taki vlog, ja gadam i nie pamiętam później, który to był odcinek, ja nie pamiętam jak one się nazywały. To jest taki vlog przemyśleń, można powiedzieć, moich, nie? Więc tak, to jest ludzkie wszystko i znowu, nieważne ile razy ty się potkniesz, ile razy ty będziesz w tym pierwszym trybie, ważne jak szybko to zauważysz, jak szybko będziesz w stanie się odwikłać z tego pierwszego standardu myślenia i tak dalej, czy wyciągnąć wnioski, wyciągnąć lekcje, ale to zawsze się będzie powtarzać. Fuck-upy myślowe, sytuacyjne zawsze będą się powtarzać. To jest no, nic co ludzkie nie jest mi obce, tak? To jest absolutna norma, nie? Wiecie, wszyscy ci mentorzy, nie mentorzy, to jest... To, że ktoś popełnia błąd i nie zawsze się trzyma tego, co mówi, nie znaczy, że on nie ma racji. Naprawdę. Bo jesteśmy tylko istotami, które są w większości istotami niedoskonałymi, słuchajcie. Czytałem gdzieś, że prawdziwe szczęście, prawdziwe, że, że człowiek czuje się nieszczęśliwy wtedy, jak coś mu doskwiera, dolega w ciele, nie? Fizycznie. Że wtedy czujemy prawdziwe nieszczęście, nie? Czyli zobaczcie, jak my jesteśmy uzależnieni od tej biologicznej powłoki naszej, nie? Ona dyktuje, jakie my mamy samopoczucie, jak się czujemy, nie? Czy jesteśmy szczęśliwi, czy nie. Także ludzie, pamiętajcie, zluzujcie trochę. Jesteśmy tylko ludźmi. Każdy gada czasem głupoty, każdy się czegoś wstydzi, każdy czegoś żałuje. Każdy ocenia, każdy ocenia. I to bardzo powierzchownie, nie? Tylko niektórzy właśnie od razu jak pies, jak usłyszy pukanie, to szczeka, a niektórzy potrafią to chwilę przemielić, a niektórzy pół na pół, nie? A niektórzy po trzech dniach dopiero, a niektórzy po dziesięciu latach, gdy to on będzie tym najebanym pod śmietnikiem, to on wtedy po dziesięciu latach rozumie. Żul bardzo często ma bardzo mądrości życiowe, takie bardzo praktyczne, nie? To, że jest najebany, wiecie. To nie znaczy, że on nie ma racji, że on czegoś nie wie, nie? Także kochani, więcej wyrozumiałości, nie? Dla naszej rasy. Bo jesteśmy tutaj tylko dla siebie i naprawdę, kurwa, fajnie by było, gdybyśmy się w końcu zjednoczyli, nie? Kurwa, jakie to by było fajne, nie? Czytałem, że ludzie by się... Jedyna szansa, żeby ludzie, czyli na przykład islam z chrześcijaństwem, czyli na przykład prawica z lewicą, tak? Czyli na przykład, no, różne bieguny, tak? Różne skrajności. Żeby ci ludzie naprawdę się zjednoczyli bratersko, to musiałaby przyjść inwazja z kosmosu, nie? Bo już wtedy nie dzielą nas granice, tylko już wtedy dzielą nas planety. Dzieli nas coś zupełnie innego, nie?
I wtedy moglibyśmy się zjednoczyć, ale może też tylko na chwilę. <laughs> Aż zagrożenie by zniknęło, nie? Dobra, do dziesięciu minut. Dobrego weekendziora.